Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami wielką premierą Quebonafide w Lidlu i mamy tutaj matcha latte. Druga to była herbata, coś takiego z mlekiem, ale ja tego nie brałam, ponieważ stwierdziłam, że po tym bubble tea niestety mam złe wspomnienia i nie chciałam ryzykować. A ta buteleczka ma, słuchajcie, 500 ml i kosztuje 9,99 właśnie w Lidlu. Ja akurat w Lidlu, w którym kupowałam, znalazłam to między zwykłymi napojami. Myślałam, że to będzie gdzieś na jakimś standzie, wiecie, gdzieś z boku, gdzie są te promocyjne i tak dalej. Okazuje się, że nie, że to stało po prostu tam, gdzie zwykłe napoje. Także patrzcie, rozglądajcie się. Ja już sobie to posmakowałam i muszę Wam powiedzieć, że jest to, nie skłamię, jeżeli powiem, że jest to lepsze od maczy maty. I tutaj mamy wegański vegan matcha tea, napój herbaciany, matcha z napojem migdałowym i powiem Wam, że jest naprawdę kozacki. Jeżeli macie ochotę, to spróbujcie. Moje dziecko już powiedziało, że mamuś, czy mogę z lodem. Także my sobie to podzielimy. I naprawdę jest to świetny, świetny produkt, jeżeli tak to mogę nazwać. Jak już Wam wspomniałam o bubble tea, we wcześniejszym filmiku pokazywałam Wam dwie te herbatki, a tutaj mam klasyczną, zwykłą i powiem Wam, że mi ta klasyczna, zwykła najbardziej, akurat była wczoraj otwarta, najbardziej mi smakowała, ponieważ ona nie była aż tak mocno słodka. Niemniej jednak te kulki do kitu w trzech wersjach. I co jeszcze? Tak na szybko, słuchajcie, nie mam tutaj za dużo. Dzisiaj na zakupach jeszcze truskaweczki, truskaweczki razy 3, bo w Biedronce dzisiaj są chyba po 3,70 czy jakoś tak, więc truskawki teraz już u nas na chodzie. Kupiłam też frankfurterki, te Madej Wróbel są tańsze niż te zwykłe frankfurterki, które zwykle biorę z Biedronki, a gramatura jest ta sama 270 gram, także wiecie, złotówka na paczce to już mam dwie złotówki, 2 złote, dwie złotówki. Boróweczka 8,99 bodajże, tak, w tej chwili. I wzięłam, słuchajcie, na przetestowanie z Biedronki pasztet z łososia pieczony. On jest teraz właśnie w lodówce, tam gdzie są te takie nowości, promocje, te ulotkowe. I ten pasztet, słuchajcie, kosztował 3,99, on ma 110 gram, jeżeli dobrze pamiętam, tak. I zobaczymy, co też tutaj ciekawego jest. Tak przeglądając sobie ulotkę stwierdziłam, że posmakujemy, zobaczymy, czy to dobre, czy nie. I słuchajcie, następna nowinka, którą ja jestem zdziwiona, są to chrupki kukurydziane o smaku modry kapusty, rolady modry kapusty i klusek. Jestem bardzo ciekawa ich smaku, ale o tym przekonamy się troszeczkę później, ponieważ chwilowo muszę zająć się obiadem, a to na pewno przetestuję jeszcze w dzisiejszym filmiku.
A tutaj u mnie już, słuchajcie, w garnku jest zupa taka buraczkowa na udkach. Mam tutaj buraki, ponieważ miałam zrobić z nich frytki. Okazało się, że one już są takie, wiecie, nie za fajne, więc sobie je pokroiłam. Wrzuciłam do garnka. 6 udek chyba mam takich, do tego marchewka, gdzieś tam resztki jakieś z lodówki właśnie, seler. No i co? I do tego jeszcze dodam ziemniaczki i obiad jak znalazł. Tak, także ja zabieram się już za obiad, słuchajcie, a w ogóle jeszcze tak prezentują się nowe ręczniki papierowe. O, tutaj widzę już Stefan mi burczy. Ręczniki z Lidla, jak się weźmie dwa, to jest taniej. Takie walentynkowe, serduszkowe, a co tam? To co, to przetestujemy chrupki kukurydziane o smaku rolady, modry, kapusty i klusek. One wyglądają w środku, słuchajcie, tak. Przypominają te nie takosy, jakieś chrupki właśnie. Coś mi przypomina i żeby nie było, że nie jem. Ogólnie powiem Wam, że są dobre. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie jadłam rolady, modry, kapusty i klusek, więc nie umiem tego, wiecie, porównać. Osoby, które jadły bądź są ze Śląska, mają to ułatwione. Tak, a propos właśnie w Biedronce jest tydzień śląski i jest dużo śląskich produktów, które warto, wiecie, kupić, przetestować. Ale jeżeli miałabym kupić drugi raz te chrupki, na pewno bym je kupiła. Mają taki delikatny, przyjemny smak. Coś do czegoś one mi, coś mi przypominają, jakieś inne chrupki, nie wiem, kurczakowe, te takie, coś do czegoś mi gdzieś dzwoni, tylko nie wiem w którym kościele. Ale tak jak mówię, jeżeli miałabym je drugi raz kupić, kupiłabym je, bo są dobre. Także kolejne dzisiaj dwa testy, słuchajcie, dla Was przeprowadzone. Ja teraz zabieram się za szybkie drugie śniadanie, dogotowuję jeszcze swoją zupkę i do Was odzywam się później. Swoją drogą dajcie mi znać, czy próbowaliście właśnie tej herbatki bądź chrupek z Biedronki właśnie, które przed chwileczką Wam pokazałam i czy lubicie takie testy na kanale. A tak w ogóle, słuchajcie, wczoraj 9 lutego był dzień pizzy. U nas oczywiście była pizza na obiad. Dajcie znać, czy w ogóle wiedzieliście, że jest takie święto, jeżeli można tak nazwać. To już jest od kilku lat w Polsce, nawet w kalendarzach wpisane właśnie święto pizzy. Nie, dzień pizzy, przepraszam. No tutaj akurat nie mam, ale moi rodzice mają taki kalendarz, gdzie jest właśnie wszystko wypisane, całe takie, wiecie, jakieś nietypowe święta, więc u nas właśnie była pizza.
Dajcie znać też w komentarzu, czy piliście tą matchę i jedliście te chrupki, czy lubicie w ogóle takie testy na kanale, bo to też mnie ciekawi. Ja akurat lubię oglądać u kogoś, bo też oglądając właśnie taki test u kilku na przykład osób mogę sobie, wiecie, wydedukować, czy też mi będzie coś smakowało, czy też nie. Jeżeli wcześniej wiem, że ktoś ma podobne smaki do mnie, to mogę się właśnie sugerować opinią takich osób. Także ja zabieram się już, słuchajcie, naprawdę za sprzątanie. Muszę umyć, mam cały zlew naczyń do umycia. Zupa już jest włączona, więc ona już się będzie wolno pyrkotała i to mięsko do siebie dojdzie. Mamy po 12, więc tak gdzieś po pierwszej pewnie już będzie obiadek. I co? I tak pierwsza połowa dnia, słuchajcie, minie. Później chyba wskoczę sobie na Orbitreka. Zobaczę też, jak się będę czuła. Reflux już odpuścił, także jest ok, ale cały czas piję siemię lniane na czczo. I muszę Wam powiedzieć, że te siemię lniane naprawdę ochrania żołądek i po nim czuję się o niebo lepiej. Zupka już ugotowana, mięsko już ok. Tutaj, słuchajcie, mam ziemniaki. Widzę, że wszystko mi już powylatywało. Ziemniaczki i do tego będą te ziemniaczki takie zaskwarzane. Nie miałam takiego boczku, więc przypomniało mi się, że mam kiełbaskę piwną z Polo. Ostatnio była jakoś na promocji. Wzięliśmy dwie, bo stwierdziliśmy, że właśnie fajnie by było może do jakiejś jajecznicy, czy do czegoś, wiecie, jak nie mamy właśnie boczku, czy czegoś takiego. I muszę Wam powiedzieć, że byłam troszeczkę sceptycznie nastawiona do tej piwnej. Nawet się śmiałam pani, ile piwa jest w tej kiełbasie. Oczywiście my zawsze sobie żartujemy, ale tak na poważnie muszę Wam powiedzieć, że jest chuda ta kiełbaska i naprawdę świetnie nadaje się do tego typu właśnie rzeczy, czy do jajecznicy, czy tak jak ja tutaj będę robiła z takimi szpyreczkami, że tak powiem. Wiadomo, że nie jest to identyczne, tak jakby wsadził boczku i podsmażył, ale zawsze jakaś alternatywa, jeżeli się czegoś nie ma. No a tutaj ja jeszcze, jak widzicie, mam pół kiełbaski, wzięłam takiej, także będzie git. Ja jeszcze miałam Wam coś powiedzieć, coś nagrać, w sensie miałam jeszcze gdzieś jechać, ale okazuje się, że muszę troszeczkę zmienić plany, więc nie ma wyjazdu. A swoją drogą, słuchajcie, mam tą koszulkę na sobie. Mam tą koszulkę na sobie z Sinsaya, którą Wam pokazywałam, eseczkę. Bardzo fajna koszulka, także tylko powiem Wam, że ona troszeczkę dziwnie mi się tutaj tak układa przy szyi. Troszkę podchodzi, ale ogólnie jest ok. Z racji tego, że nie jadę i nie dogram tego, co miałam dograć, to pożegnam się z Wami już w tym momencie. Oczywiście przypominając cały czas o piciu wody. Nawadniajmy się. Nawadniajmy. I cóż, moi drodzy, Ja Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, popołudnia, poranka, w zależności o której godzinie będziecie zaglądać do mnie na kanał. Dziękuję tym osobom, które przychodzą, komentują, które subskrybują i przy okazji zachęcam do subskrypcji osoby, które jeszcze tego nie robią, bo jest znaczna część osób, która zagląda, komentuje, a jednak tej subskrypcji nie ma. Jeżeli naciśniesz dzwoneczek, nie ominie Cię żadna informacja, żaden filmik i będziesz ze mną na bieżąco, do czego zapraszam i zachęcam. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.